Cześć, nazywam się Mariusz i mieszkam w Belgii. Wielu Was zapewne zna mnie z mediów społecznościowych. Tak, prowadzę grupę Wędkarstwo w Belgii. Tak, od niedawna prowadzę kanał na YouTube Wędkarstwo w Belgii TV, na którym znajdziecie fajne klipy, moim zdaniem fajne klipy, trochę poradników ciekawych. Mam jeszcze dla Was nowość, nad którą pracuję już niebawem. Spróbuję swoich sił w TikToku, na którym będzie łatwiej mi publikować bardzo łatwe do znalezienia, bardzo przejrzyste poradniki dotyczące wędkarstwa w Belgii. Znajdziecie tam porady, znajdziecie tam regulaminy, zasady, dlaczego tak, a nie inaczej, wszystkie ciekawostki związane z wędkarstwem w Belgii. To będą krótkie wrzutki, bez zbędnego gadania. Myślę, że Wam się spodoba taka forma przekazywania informacji. Na pewno to będzie wszystko udostępniane w naszych mediach społecznościowych, gdzie łatwiej Wam będzie to wszystko odnaleźć. Także zapraszam Was do śledzenia wszystkich kanałów. Wędkarstwo w Belgii, kanał YouTube Wędkarstwo w Belgii TV. Nie zapomnijcie oczywiście zostawić jakiegoś lajka, śladu po sobie, komentarza, no i subskrypcji. No i zapraszam Was również na TikToka pod tą samą nazwą Wędkarstwo w Belgii. I czekajcie na pierwszy materiał, który się tam niebawem pojawi. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej!